Ołtarz rodzinny. Dzień 313, 8 listopada. A Dawid w tym czasie przebywał w miejscu obronnym, a załoga filistyńska była wtedy w Betlejem. Wówczas Dawid poczuł pragnienie i powiedział: oby ktoś dał mi się napić wody ze studni betlejemskiej, która jest przy bramie. Wtedy ci trzej waleczni wojownicy przebili się przez obóz Filistynów i zaczerpnęli wody ze studni betlejemskiej, która była przy bramie. Zabrali ją i przynieśli do Dawida. On jednak nie chciał jej pić, lecz wylał ją dla Pana. I powiedział: niech Pan mnie strzeże od tego, abym miał to uczynić. Czyż to nie krew mężczyzn, którzy poszli z narażeniem życia? I nie chciał jej pić. Tego dokonali ci trzej waleczni wojownicy. 2 Samuela 23, 14-17. Czy wiedzieliście, co Dawid reprezentował? Dawid reprezentował Chrystusa. Chrystus był synem Dawida. A bojownicy pogańscy, wielu z nich przychodziło ze wszystkich stron, gdyż wiedzieli, że ten uchodźca jest namaszczony. Oni wiedzieli, że Dawid był odrzucony przez swoich własnych ludzi, lecz wiedzieli, że pomazanie spoczywa na nim. Oni to wiedzieli, dlatego stali mocno u jego boku na śmierć i życie. Oni byli dzielnymi mężami, niezależnie od tego, że świat w to wcale nie wierzył. Jego właśni ludzie wyrzucili go z tronu. Nie chcieli z nim mieć nic do czynienia. Saul go przepędził. Głowa denominacji go odrzuciła i nie chciał mieć z nim nic do czynienia. Synod go odrzucił i on stał się uchodźcą. Prześladowali go, gdzie tylko mogli. Teraz był tutaj, w górach, lecz tu była mała grupa ludzi, pogan i innych, którzy zebrali się i patrzyli na tego męża i wiedzieli, że on jest przyszłym królem. Tak samo jest dzisiaj z prawdziwymi i odważnymi żołnierzami, wierzącymi w to słowo, którzy wierzą, że Jezus Chrystus powróci. My nie jesteśmy zainteresowani milionami dolarów od tego człowieka i milionami dolarów od tamtego człowieka. Ja jestem zainteresowany powtórnym przyjściem Jezusa Chrystusa. O wojownicy, synowie Boży, co stało się z wami? Jak wy dzisiaj stoicie? Kiedy my widzimy, że On jest uchodźcą wypchniętym z kościoła, Biblia o tym mówi, wypchniętym z organizacji, wy o tym wiecie. Nie ma potrzeby coś z tego ukrywać, to jest prawdą. Biblia mówi, że tak właśnie będzie. Wyjdźcie spod pieczęci tej bestii. Patrzcie na tych mężów. Oni dobyli swoich mieczy. W jakim celu? Jego pragnieniem było napić się chłodnej wody. Dawid, jaki to obraz naszych czasów, naszego Dawida, Chrystusa.
My wiemy, że go nazywają świętoszkiem, że on zostaje odrzucony na bok, że mają go za fanatyka, odrzucony przez kościoły. Oni mają swoje wyznania wiary w te święta Bożego Narodzenia, tak samo jak mieli w tym pierwszym Bożym Narodzeniu. My o tym wiemy i wiemy, że to słowo zawsze pozostanie prawdziwe i ono się wypełni. Pragnieniem Chrystusa jest, aby mężowie, wojownicy stali mocno. Amen. Czytaj dzisiaj 2 Samuela 23, Psalm 148, Joela 3, Hebrajczyków 5.